Wiadomo, że my ludzie jesteśmy stworzeni z wielu warstw wewnętrznych, które się ze sobą łączą i dlatego podejście holistyczne, które może pokazać nam wszystko, co się łączy w naszym wnętrzu, jest ważne, żebyśmy zrozumieli, że każda rzecz, która w nas się zdarza i ta na zewnątrz, ma wpływ na to, w jaki sposób się czujemy i co czujemy. Dlatego ostatnie dziesięć lat pracowałam nad abecadłem inteligencji emocjonalnej i mam narzędzie, które łączy emocje, zachowania, naszą wewnętrzną biochemię, myśli, sytuacje ze świata zewnętrznego oraz potrzeby w pracy z jednym narzędziem. Wszystkie te rzeczy, które przed chwilą wymieniłam, wpływają na to, w jaki sposób działa nasze zdrowie psychiczne i dzięki temu możemy zrozumieć, w jaki sposób budować swoją samoświadomość i to, żeby rozumieć siebie lepiej, a jak rozumiemy siebie lepiej, to możemy spełniać nasze potrzeby, ale również marzenia. Zapraszam Was, poznajcie Abecadło Inteligencji Emocjonalnej w Polskim Instytucie Emocji. Zaprasza Was Agnieszka razem z zespołem.